Właśnie jesteśmy.
W drodze powrotnej zahaczamy jeszcze o Układ Słoneczny w miniaturze. W roli Słońca gwiazda Trappist jeden. Z masą zaledwie osiem procent masy Słońca Trappist jeden jest liliputem wśród gwiazd.
Właśnie teraz to jest tutaj dla egzoplanety są.
Wokół niej astronomowie z Europejskiego Obserwatorium Południowego odkryli aż siedem skalistych, ziemiopodobnych globów.
I to pokaz światła w Toruniu.
Najbardziej wewnętrzne planety prawdopodobnie są zbyt gorące, aby utrzymać wodę w stanie ciekłym, przypominają więc raczej spaloną pustynię. Z kolei najbardziej zewnętrzna z planet jest zbyt zimna dla wodnego środowiska, stąd łatwo wyobrazić sobie pustkowie pełne lodu. Pozostali członkowie rodziny Trappist jeden bardziej sprzyjają życiu, jakie znamy. Trzy planety krążą w tamtejszej ekosferze. Druga, trzecia i czwarta w kolejności otrzymują podobne ilości światła i ciepła, co odpowiednio Wenus, Ziemia i Mars.
No, okej, dobra, to będziemy kończyć na razie. To cześć, mama.